Dobry wieczór Państwu. Po raz kolejny witamy w naszym nietypowym studiu telewizyjnym, studiu na żywo z Literackiego Sopotu, który w tym roku odbywa się podwójnie, na żywo i wirtualnie. Dlatego ja mam tutaj telefon i czytam Państwa komentarze, w których możecie zadawać pytania o festiwal, ale też do naszej dzisiejszej gościni, którą jest Sylwia Chutnik.
Dobry wieczór.
Natalia, chcesz zacząć od przepytywania naszej gościni?
No, Sylwia tutaj się przygotowała. Pani doktor przyszła z książką. Co to za książka? Dlaczego akurat tę książkę trzymasz w dłoniach i dlaczego przybiegłaś tutaj taka zdyszana? Opowiadaj.
Było trudno przybiec, ponieważ jestem na obcasach, a to oznacza, że sprawa jest poważna. Właśnie wracam ze spotkania z autorką książki, którą właśnie dzierżę w ręku. Autorką powieści Nie mówcie, że nie mamy niczego, czyli Madeleine Thien, która połączyła się z nami wirtualnie. Nie ukrywamy, że były pewne kłopoty techniczne, więc do ostatniej chwili nie było wiadomo, czy rzeczywiście to spotkanie będzie takie, jak sobie wszyscy je zaplanowaliśmy. No ale taka jest specyfika nie tylko festiwalu w Sopocie, ale w ogóle tych czasów. I tak się cieszę, że w ogóle tu jesteśmy, bo już była wizja grozy, że nie będziemy spotykać się z czytelnikami i czytelniczkami. To było moje pierwsze spotkanie, które prowadziłam, tak zwane hybrydowe, czyli byli żywi ludzie na widowni, ale główna postać, czyli autorka, machała do nas z ekranu. Nie ukrywam, że się trochę stresowałam i miałam takie poczucie, jakbym w ogóle po raz pierwszy prowadziła spotkanie, a to nie było po raz pierwszy zdecydowanie. No bo to takie, tak, po raz drugi i pół.
Po raz drugi.
W każdym razie czułam się trochę taka jak baba gadająca do obrazu, <laughs> czyli do ekranu. Ale podobno było dobrze, bo bardzo zarówno pani Madeleine, jak i ja kiwałyśmy do siebie głowami i pokazywałyśmy mową niewerbalną, że jesteśmy, rozumiemy, słyszymy się i widzimy.
Rozumiem.
Zresztą w ogóle chyba słyszymy się, to będzie słowo 2020. W każdym razie no, to jest dziwne uczucie, kiedy rozmawia się z kimś przez ekran, ale zdaje się, że od marca już do tego przywykłyśmy.
No dobrze, rozmawiało się trudno ze względów technicznych, ale jaka była najciekawsza albo najważniejsza rzecz, którą od autorki dzisiaj usłyszałaś?
No ja typowo wakacyjnie zaczęłam rozmowę od rewolucji kulturowej, masakry na placu Tiananmen, w kontekście oczywiście do tej sytuacji obecnej, która dzieje się w Białorusi, więc no, było miło i sympatycznie. Ale tak mówiąc serio, oczywiście od polityki uciec nie można, nie tylko jeśli chodzi o tę książkę, ale według mnie w ogóle jeśli chodzi o rozmowę o literaturze, bo dla mnie w dużej mierze książki są zawsze jakimś komentarzem do tego, co dzieje się współcześnie. Nawet jeżeli tak jak w przypadku tej powieści mamy zarówno czasy obecne, jak i lata 60., 70. oraz końcówkę lat 80. w Chinach, czyli Wielką Rewolucję i moment, w którym ludzie próbują zmienić system i zmienić zarazem swoje życie, co myślę, że przy okazji tego, co dzieje się w kraju naszym sąsiednim, jest nie bez znaczenia. Stąd też nasza rozmowa rzeczywiście zaczęła się od tego tematu, ale potem już przeszłyśmy na tematy związane bezpośrednio z literaturą i fabułą, a na końcu nie omieszkałam zapytać, jak to jest pisać takie grube książki i czy rzeczywiście pisarka musiała odciąć się od życia i siedzieć w domu i po prostu pisać, pisać. To po prostu to interesuje mnie oraz moją wydawczynię.
No właśnie, bo ty rozmawiając z pisarzami i z pisarkami, no masz trochę inne podejście do tematu, bo możesz jakoś ich rozgryźć, czy oni cię ściemniają, czy tak, mam te wszystkie myśli od razu w głowie, siadam i piszę, piszę od 8 do 16. Czy ty widzisz, kiedy oni ściemniają i udają, że są tytanami pracy, a wiesz, że tak naprawdę od 8 do 16 scrollują Facebooka, czy nie?
Zdecydowanie jest tak, że kiedy słyszę i widzę, że spotkanie jest takie bardzo formalne i takie bardzo on-e, to zaczynam pytać o prokrastynację, czyli o robienie tego, czego się nie powinno robić, bo się powinno robić coś zupełnie innego i wtedy jest szeroki uśmiech albo rumieniec wstydu. No i jakby takie poczucie na zasadzie, okej, nie ściemniamy, teraz mówimy, co robimy, kiedy musimy oddać tekst, a tego tekstu nie ma. Czy ja powiedziałam prokrastynacja i ktoś do nas strzelił?
Tak było. Państwo tego nie słyszeli prawdopodobnie, ale zrobiło się bardzo gorąco. Ale
To jest, no tak, bo powiedziałam Tiananmen, no i proszę bardzo.
moim zdaniem to jest jednak znak, że teraz musisz opowiedzieć coś Państwu sekretnego ze swojego życia. My już wiemy, że we wrześniu nowa książka i liczymy, że spotkania autorskie nie będą na ekranie. Więc co to za dzieło powstaje bez prokrastynacji, jak rozumiem?
Jest elementem prokrastynacji, gdyż jest to dzieło podoktoratowe. Książka Miasto zgruzowstałe dotyczy życia codziennego Warszawy w latach 54-55. Taki mniej więcej był tytuł mojego doktoratu, wydawnictwo Solineum. Tak, to będzie książka z przypisami i bibliografią, ale no tak, chociaż wiele osób twierdzi, że takie są najnudniejsze.
Fiu, fiu, fiu.
Chciałam tylko powiedzieć na swoje usprawiedliwienie, a zarazem na zachętę, aby jednak nie skreślać tej książki, że opisuję tam Jak pachniała Warszawa, w jaki sposób Warszawa się ubierała, gdzie chadzała, no i jak to wyglądało, jeśli chodzi o cielesność i seks. Mam nadzieję, że poszczułam tutaj i zachęciłam. Uf.
Zachęciłaś i chciałam też powiedzieć, że Anna Bikont zawsze mówi, że dla niej przypisy to jest tak naprawdę dodatkowe miejsce na napisanie jakiegoś felietonu, krótkiej historii, więc to wcale nie jest tak, że przypisy muszą być nudne.
Zdecydowanie. Ja też jestem za tym, żeby przypisy były. Lubię takie podwójne narracje i jakby nie rozrzucanie tekstu na zdania wielokrotnie złożone, tylko raczej przejście wzrokiem niżej. Natomiast uważam, że wszystkie wydawnictwa, które pchają przypisy na koniec książek albo rozdziałów, powinny po prostu stanąć przed Trybunałem w Strasburgu. Nienawidzę tego. Moja książka będzie miała przypisy po Bożemu na dole, ale będzie miała też obrazki. I jednym z takich obrazków moich ulubionych, a właśnie jestem po tym, kiedy zatwierdzałam książkę do druku już taką złożoną, jednym z takich ulubionych obrazków jest niedźwiedź na rowerku, który jedzie środkiem Placu Konstytucji. Ja uważam, że warto.
Warto było tę książkę napisać, ten doktorat, pani doktor.
Jeśli Państwo mają pytania do Sylwii, nie tylko związane z tą książką, to pamiętajcie, że możecie zrobić to w komentarzach, bo cały czas je sprawdzamy. A tymczasem pytanie, na które nie byłaś przygotowana, bo cię nie ostrzegałyśmy przed nim. Ha! Tegoroczna edycja Festiwalu Literacki Sopot to edycja kanadyjska. Kiedy ty słyszysz Kanada i literatura, to co pierwsze przychodzi ci do głowy?
W ogóle mi nie przychodzi żadna literatura, tylko ja jestem wychowana na South Parku, więc jakby Kanada... Może ja oddam już też mikrofon.
Mikrofon do studia. No dobrze, zanim przejdziemy jeszcze do jutrzejszego dnia, bo też są niespodzianki od ciebie, no to powiedz jeszcze, bo zdradziłaś nam tutaj poza studiem, że zajmujesz się też muzyką teraz. Opowiedz.
W związku z tym, że sytuacja jest jaka jest, nie wiadomo kiedy ruszą koncerty pełną parą, więc wspólnie z naszym punkowym zespołem Zimny Maj nagrałyśmy płytę. Można, można. Ja tam się wydzieram. Mamy nadzieję, że już w październiku płyta będzie do kupienia. Oczywiście jest to totalny DIY, więc nie znajdziecie jej raczej w Empiku. Natomiast to też nie jest tak, że ja tylko krzyczę do mikrofonu, również pisałam teksty i powiem szczerze, że jest to bardzo ciekawa sytuacja. Wcześniej pisałam teksty, próbowałam pisać dla Artura Rojka. Rozmawialiśmy dużo o tym w ogóle, jak tekst powinien do piosenki wyglądać, czy to jest mały wiersz, czy to jest mała opowieść, czy to są po prostu słowa, które fajnie brzmią, kiedy się je wykrzykuje do mikrofonu. Myślę, że tak naprawdę dla mnie to wszystko w jednym i rzeczywiście śpiewanie tego, co się napisało i jeszcze wymyślanie tekstu do muzyki było nowym dla mnie doświadczeniem, ale bardzo ciekawym pod względem też literackim, to znaczy przedstawiania takich małych opowieści czy historii, które potem samej się prezentuje.
Zanim przejdziemy do jutrzejszych niespodzianek, chyba że jeszcze chcesz coś o słowa dopytać.
Nie, chciałam tylko powiedzieć, że Sylwia kobieta pracująca, po prostu żadnej pracy się nie boi, doktorat napisze, filmik nagra, piosenkę zaśpiewa.
Moim zdaniem ona nie wie, co znaczy prokrastynacja, jak tak opowiada, no ale sprawdzimy to jeszcze. Zanim przejdziemy do jutrzejszego dnia i kolejnych niespodzianek, które dla Państwa mamy, to dzisiaj dwie optymistyczne rzeczy, które my usłyszałyśmy na Festiwalu Literacki Sopot. W czasie spotkania ze Staszkiem Łubieńskim, który opowiadał o swojej książce o śmieciach, którą bardzo Państwu polecamy, Staszek powiedział, że jest jeszcze nadzieja. To znaczy te małe rzeczy, które robimy, czyli jak sprzątacie te śmieci z plaży, lasu, to może jest smutne, bo pod nimi leżą następne, to jednak mimo wszystko ma to sens i warto to robić. A z kolei Olga Gitkiewicz u Michała Nogasia na plaży opowiadała o tym, że w tych Czechach to komunikacja publiczna wygląda lepiej. To znaczy, że jeżeli w Czechach się da, to może i u nas się da. Ale to
Różne rzeczy się w Czechach da, których się u nas nie da, ale no trzymajmy kciuki, że...
było dziś. A jutro?
No, Sylwia, zajmujesz się jutro kolejnym zadaniem kobiety pracującej, czyli prowadzisz aukcję, powiedz na jaki cel i co będziesz ludziom sprzedawała.
Tak, nie bójmy się tego słowa. Będę jutro handlarą, ale w słusznym celu, bo pieniądze z licytacji przeznaczone będą dla Stowarzyszenia Unia Literacka, którego jestem członkinią. W stowarzyszeniu zajmuję się przydzielaniem jednorazowych zapomóg socjalnych dla tych z twórców, twórczyń, którzy szczególnie ciężko mają w czasie pandemii, szczególnie ucierpieli po marcu, kiedy nas zamknięto i kiedy uniemożliwiono tak naprawdę odbywanie na przykład spotkań autorskich. W tej komisji mam do czynienia z wnioskami, a tak naprawdę mam do czynienia z ludzkimi historiami. My zwykle rozmawiając o zarobkach pisarzy i pisarek mamy albo takie dwa stereotypy w głowie, albo Remigiusz Mróz i Szczepan Twardoch pędzący Mercedesem, bądź też rachityczny poeta, który żyje właściwie nie wiadomo z czego, ale chyba ze złotych strof. Tymczasem jest tak i tak, ale zazwyczaj jest ciężko i rzeczywiście patrząc na i czytając wnioski niektórych osób, mam takie poczucie, jedno wielkie pytanie, mój Boże, te osoby żyją nie tylko jakby na skraju ubóstwa, ale poniżej i no, ta komisja socjalna jest tutaj bardzo potrzebna dla tych osób, które jakoś próbują żyć z twórczości literatury i pieniądze, które będą pozyskane w wyniku licytacji, a będą to licytowane książki pisarzy i pisarek wraz z autografami, wszystkie te pieniądze zostaną przekazane Stowarzyszeniu Unia Literacka.
I ta aukcja jutro o 18:00 w Parku Północnym.
Tak.
Tak.
Zabieram ci mikrofon, ale w słusznej sprawie, gdyż teraz robię takie harce i przekazuję od pani Marty, pani Sylwio, LGBT TV to sztos, a od pani Anny gratulacje za doktorat.
Cóż mogę powiedzieć, to po prostu przejmuję ten kanał, dziewczyny, nie chciałam wam mówić wcześniej. Tęcza, szybko, wjeżdżamy. Bardzo dziękuję. No tak, rzeczywiście czasy są takie, że częściej chyba będę występowała w Mazurskiej Nocy Kabaretowej <laughs> niż w telewizji publicznej.
Czasy są takie, że można się śmiać albo płakać i ty wybrałaś...
<laughs> Tak, zdecydowanie ja wolę się śmiać, bo płakać się, po prostu potem mi się rozmazuje makijaż, więc nie ma sensu.
Została nam jeszcze jedna powinność i teraz, Natalia, musisz tam zajrzeć do naszego publicznego dokumentu.
Nic nie widzę, mimo że mam okulary, ale...
Ja przypominam, że wszystkie studia, takie jak dziś, mamy jeszcze o 20:15 w sobotę i w niedzielę, więc możecie się szykować komentarze i pytania do naszych gości. Cały festiwal odbywa się właściwie w trzech odsłonach, bo mamy spotkania na żywo, które są nagrywane i później będziecie mogli obejrzeć w sieci, ale też spotkania, które są transmitowane na żywo. I drogie panie, na co się jutro szykujemy? Natalia pierwsza, a potem Sylwia powie, na co pójdzie.
No myślę, że po tym, jak dzisiaj rozmawiałyśmy ze Staszkiem Łubieńskim właśnie o śmieciach, to bardzo jestem ciekawa debaty Był sobie człowiek. Prowadzi ją nasz redakcyjny kolega Tomasz Ulanowski, a wezmą udział Dorota Masłowska, Ilona Wiśniewska i Colin Waters. To o 13:00 w Państwowej Galerii Sztuki. No jestem ciekawa, co tam, czy to będzie właśnie załamywanie rąk i właściwie powinniśmy się wszyscy pakować na biegun, bo tam jeszcze się da żyć za jakiś czas, czy co? Czy może rzeczywiście jakaś nadzieja? No i oprócz tego między innymi nasz kolega Wojtek Szot w cyklu Debiuty Paulinie Małochleb opowie w swojej książce Panna doktor Sadowska. Ojejku, aż mnie zatkało, jak zapytałaś. Urszula Zajączkowska, czyli autorka książki Patyki i Badyle.
Tak, zdecydowanie Ula. Na Wojtka pewnie pójdę, żeby mu pomachać, ale z Wojtkiem prowadziłam już spotkanie dotyczące tej książki, więc no pewnie większość, ale jestem bardzo ciekawa spotkania z Mirosławem Tryczykiem na temat jego książki Drzazga, która zrobiła na mnie duże wrażenie.
Wszystko już wiesz.
Agata Passent prowadzi. Też jestem ciekawa, jak poradzi sobie z tym jakże plażowym tematem kłamstwa silniejsze niż śmierć, czyli nasze trudne relacje polsko-żydowskie.
Tematem. Świetnie. A teraz Justyna bez programu, proszę.
Ja bez programu na pewno pójdę na plażę. Cóż, proste rzeczy. Mówiąc już ci na gofry, obiecuję Natalii Szostak co roku, że pójdziemy na gofry.
Na gofry.
W zeszłym roku musiał ją zabrać Wojciech Chmielarz. W tym roku niestety nie ma z nami Wojtka, więc musimy znaleźć inną pisarkę lub pisarza, którzy zabiorą Natalię na gofra.
Tak było. W tym roku Sylwia ma szansę.
Drodzy Państwo, zapraszamy serdecznie na wszystkie spotkania online. Śledźcie też Literacki Sopot na Facebooku. Tam są cały czas na bieżąco komentarze, co dziś będzie można obejrzeć, w jakiej formie. I to, że pandemia odbiła się na literackich festiwalach, na spotkaniach autorskich oczywiście ma mnóstwo wad, ale jest tą zaletą, że dzisiaj wszyscy możecie być w Sopocie, tak samo jak jutro, bez względu na to, gdzie jesteście, a nawet możecie być też w Kanadzie, więc bardzo dziękujemy, do zobaczenia jutro o 20:15 i na wszystkich spotkaniach. Dobranoc.
Dobranoc.